No witam, witam wszystkich, a więc nasz statek troszeczkę się zmienił. Pamiętajmy, że on miał na dziobie dampenera i nie ma dampenera i teraz nie możemy hamować, więc your ship is damaged. Możesz go zreperować albo w building mode, albo w repair docku. A więc my teraz lecimy do repair docku. Mamy taką opcję, że możemy na B pójść i tutaj jest reparacja i to nas kosztuje 670 kredytów, 188 iron i 52 titanium. To nie jest źle. Natomiast w repair docku, jak go zreperujemy, to możemy go zreperować zdecydowanie taniej. Musimy być tylko 1 kilometr, musimy się do niego zbliżyć, ale żeby się zbliżyć, to musimy uważać bardzo na asteroidy, żeby się nie rąbnąć, bo nasze hamowanie jest do dupy. Więc żeby zaoszczędzić pieniądze i żeby zaoszczędzić surowce, zawsze warto w repair docku się zreperować. I teraz jak patrzymy na nasz statek, to mamy i ten generator, i ten dampener, który tak naprawdę fajnie działa, jak my się rozpędzamy, to on się świeci, jak działa, jak hamujemy, a później przestanie się świecić ten dziób. Widzimy to? Fajnie. Ok, więc nasz statek już żyje. A następną rzecz, co chciałem pokazać, to właśnie w tym repair docku. Chcemy podejść do niego. I jest coś takiego, możemy kupić jak Reconstruction Token za 2000 kredytów. A i teraz jak naciśniemy I i pójdziemy do naszej floty, to mamy Reconstruction Token i tutaj na górze już nie mamy tego pomarańczowego, że nie mamy Reconstruction Token. Teraz jak ten statek nam zniszczą, to za darmo możemy go zbudować, używając Reconstruction Token. I to jest zawsze warto kupić, ponieważ to jest bardzo mało kredytów. W tym wypadku ten statek chyba jest mniej warty niż ten cały Reconstruction Token, ale w celach demonstracji. <laughs> Więc tak to wygląda, żeby zreperować statek. Pamiętajmy, że zawsze możemy zreperować statek tutaj na B, na budowlance, modzie i możemy tutaj zreperować. Jedyna rzecz, co chcę Was ostrzec, to jak chcemy zbudować generatory, okay, albo poważniejsze takie zaawansowane bloki, w wypadku generator jest zaawansowany, a to tutaj pisze na żółto requires a shipyard in the sector. Potrzeba, żeby była stocznia w sektorze, żeby go zbudować. Więc jak nam na przykład odstrzelą, zgubimy go, czy nam odstrzelą, czy rozwalimy się i zgubimy ten blok generatora, I nie będzie w tym sektorze shipyardu, nie będzie w tym sektorze, pokażę to może, shipyardu, czyli stoczni, to jest stocznia, akurat tej fakcji, inne fakcje będą miały inne modele, to nie będziemy mogli go zbudować. I jak zabraknie nam energii, i takie rzeczy mogą się zdarzyć w tej grze, jak zabraknie nam energia, required energy będzie większa, to będziemy wtedy musieli zmienić statek na chybcika, żeby nasza energia się wyrównała. Więc tak to wygląda, moi drodzy. W następnym wideo pokażę Wam biznes, jak się handluje, i zautomatyzujemy statek. Do zobaczenia.